Szybki komputer generuje obraz wirtualnej postaci z prędkością dwudziestu pięciu klatek na sekundę. Osoba zajmująca się animowaniem postaci, używając różnego rodzaju urządzeń, takich jak żyroskopy, akcelerometry i czujniki ruchu, wprawia wirtualną postać w ruch. Druga osoba za pomocą mikrofonu podkłada głos, jakim przemawia wirtualna postać. Sygnał obrazu przesyłany jest na jeden lub wiele ekranów. Głos wirtualnej postaci słyszany jest dzięki głośnikom umieszczonym przy ekranie. Pod ekranem umieszczona jest miniaturowa kamera i mikrofon, które przekazują obraz i dźwięk osób znajdujących się przed ekranem. Obraz z kamery przekazywany jest do stanowiska animatorów na monitor podglądowy, zaś sygnał dźwiękowy z mikrofonu umieszczonego pod ekranem przekazywany jest do głośnika. Dzięki temu, że animatorzy widzą i słyszą osoby znajdujące się przed ekranem, mogą tak animować postać i prowadzić dialog, że następuje pełna interakcja. Osoby znajdujące się przed ekranem nabierają przeświadczenia, że rozmawiają z żywą postacią z ekranu.